O, teraz jest ok. Teraz Wam przedstawię model kartonowy z mojego modelarza numer 2022, kwiecień, maj, czerwiec, czyli numer 4, 5, 6, jako potrójny numer. I pierwsza się ukazał właśnie w tym roku i w ogóle burza w tej wersji w służbie Royal Navy H73, bo wcześniejsze wydania to wykazywały cały czas burzę w wersji powojenną. Tutaj mamy burza z 1942 roku, fajne malowanie, dane techniczne i krótka historia burzy. Tutaj takie części, pozostałości, to się może przydadzą. Rysunki. Mi się podobało zawsze w moim modelarzu, bo były wszystko szczegółowo fajnie opisane. Dużo rysunków montażowych, dużo opisu, jak robić. Tutaj mamy też historię całą. Tutaj podniesienie bandery nad burza. Tutaj mamy rysunki. Także będę go niedługo kleił. Tu jest burza jeszcze literką B. Wizytą w Sztokholmie w 1932 rok. Tutaj mamy szkielet. Oczywiście trzeba będzie go podkleić. Oczywiście też będę robił go tylko do linii wodnej. Nie będę robił poszycia. Tutaj mam taki zestaw wyciętych laserowo części, których bardzo ciężko na przykład zrobić. Fajne kolorystyczne, fajny pokład, fajny kolor. Tutaj widzimy, taki jest, można powiedzieć, zeszyt i te kartki w formie książkowej, bo w tych starych modelach było tak, że one były tak poskładane w jakieś kostki i to, żeby tak można było zobaczyć, to trzeba było go porozcinać. H73, także elegancko, bardzo mi się będzie podobał, fajne. Burza. Burza z mojego modelarza miałem sklejone właśnie w tą wersję powojenną, a w skali 1:400 JSC miałem sklejony model z JSC. Znaczy mam go sklejonego, burzę. I on jest tutaj na przykład, bo sobie zrobiłem sobie tylko 4 modele w skali 1:400 i tutaj zrobiłem sobie taki pomnik poległym marynarzom 1939-45. Taki pomnik zrobiłem w Honor Ojczyzna. Tak sobie wymyśliłem, bo szkoda było mi tych wywalić, a tamte inne okręty, żem porozprzedawał, porozdawałem tam ORP Orzeł, bo to chluba polskiej marynarki wojennej. Dlatego sobie od podwodniaka tylko orła zostawiłem. Bardzo mam do tego okręta sentyment. No i Wicher, mój ulubiony okręt. Widzimy z dwoma masztami.
Czyli wersja zaraz jak wszedła burza do służby, bo ma literę W, a później akurat w 1935 chyba roku te litery zamazano. Burzę mamy wersję w służbie RLN 273 i tam jest ten ORPOF Ouragan, moja samoróbka. Bo Ouragan model się nigdzie nie ukazał. Też to są jedyne modele z klejem 400, co sobie zostawiłem. A reszty modele tu mamy części. Tu są bardzo drobnicowe, malutkie. Także te części są najgorsze, takie drobnica do sklejenia. To jest podstawka, ja jej kleił nie będę, zapasy kolorów. A tu sobie wydrukowałem na temat burzy takie trochę większą historię. Tu już jest akurat zdjęcie burzy powojennej, po modernizacji. Tutaj mamy zestawy elementów. A, tutaj są wycinane laserowo takie elementy z mojego modelarza, jak ktoś chciał sobie dokupić. Do jakichś, do Bismarcka, do Essex. Tu jest mały modelarz numer 4, 58 rok. Można kupić na zamówienie w wydawnictwie Orzeł Nautilus. Ale nie wiadomo, czy już jest, bo może ktoś kupił, kolekcjonerzy na pewno wykupili. Bo to się ukazało numer 2 lata temu, to może na pewno już wykupili, bo jest na Facebooku jest taka grupa małego modelarza, do której też należy. Zapasy kolorów się może przydadzą, a jak nie, to będą do podklejenia na tekturę. Te części na pewno nie będą klejone, tektura się przyda do podklejenia. Tu są bardzo drobnicowe części też, bardzo malutkie. No zobaczymy. Także elegancko. Tutaj mamy też fajne kolorowe. Fajne kolory w ogóle. I tu mamy dalszą część szkieletu. Tutaj się rysunki, bardzo dużo rysunków montażowych jest. No tylko troszkę takie drabinki ja kleił nie będę, bo mam zestaw wycinany laserowo. Także tutaj mamy rysunek główny montażowy, RP Burza. Też piękny. Tutaj mamy dostępne numery mego modelarza, które można zamówić sobie pod mailem. Ten, tu mamy Wicher i Burza, bliźniaki. I z tyłu mamy, że można zamówić takie numery archiwalne.
Z małego modelarza. No ja już chyba ostatni raz też w 2023 roku się ukazał. Przestali teraz w ogóle chyba go już robić. Fajne malowanie będzie. Takie niebiesko-białe. Także jak tylko skończę Ouragana, biorę się za ORP Burza z małego modelarza. Także elegancko. A wybrałem wcześniej Ouragana, dlatego że po prostu chcę tę wycinankę wykończyć z Military Model i już schować do segregatora okładeczkę. Dlatego wybrałem sobie właśnie Ouragana, a potem będę miał Burza. Także będę miał całe trio trójkominowców, braci, siostra, Wicher, Burza i Ouragan. Oczywiście Ouragan jest najstarszy. Na podobieństwo właśnie Ouragana zbudowano dla Polskiej Marynarki Wojennej okręty Wicher i Burza. Dobra, no to kończymy. To na razie, trzymajcie się, żeby obserwować, także będę kleił model, to też poszczególne etapy będą pokazywane na kanale moim. To na razie, cześć. No i oczywiście fotki, dużo fotek jest na stronie, na Facebooku. Mam taką stronę Lokomotywy 1.80H0, makiety kolejowe Krystiana i Moni oraz okręty Polskiej Marynarki Wojennej w skali 1:200. Tak jest moja strona, gdzie jest dużo bardzo zdjęć. To na razie, trzymajcie się, hej.